Panie i panowie, pojedynek jest zakontraktowany jako amatorskie starcie w formule M M A na trzy rundy po trzy minuty w limicie kategorii półśredniej, a sponsorem tej walki jest M G Sport i Nieruchomości. W tej walce zmierzą się w narożniku niebieskim dwudziestosiedmiolatek mierzący sto siedemdziesiąt siedem centymetrów i ważący siedemdziesiąt cztery i pół kilograma.
Nie wiem, czy już zaczynamy, myślisz?
Reprezentant M M A Devil Międzychód, Bartosz Kotlarski.
No dobra. Bo my już jesteśmy, nie?
Oraz jego przeciwnik w narożniku czerwonym.
Teoretycznie.
To trzydziestodwulatek mierzący sto siedemdziesiąt osiem centymetrów i ważący siedemdziesiąt siedem i pół kilograma.
Nie no, wiesz, no to tną, nie? Wszystko.
Zawodnik klubu Samolewski Gym Poznań, Mariusz Majchrzak.
Jak tak, jak zejdzie od razu to już...
Walkę poprowadzi sędzia Piotr Cypela.
Witamy bardzo mocno na kolejnej gali Slugfest, tym razem e, gala oznaczona numerem numer sześć, no i ponownie w murowanej Goślinie. Dzisiaj dla Państwa komentować będą i Karol Matuszczak.
Dominik Durniat. Tak zwyczajem Slugfestu zaczynamy od walk amatorskich. Pierwsze starcie pomiędzy Bartoszem Kotlarskim w narożniku niebieskim, a Mariuszem Majchrzakiem w narożniku czerwonym.
Runda pierwsza.
Starcie w limicie do siedemdziesięciu siedmiu kilogramów i zaczynamy.
Bartosz Kotlarski reprezentuje klub M M A Devil Międzychód, natomiast e, czerwony narożnik Mariusz Majchrzak, klub Samolewski Gym.
Tak, tutaj mocno, mocno zaczął Bartosz Kotlarski. Przed chwilą widzieliśmy bardzo mocny low kick, teraz przed chwilą wszedł takim uppercutem, teraz y, znowu atak, ale odpowiada Mariusz Majchrzak.
Tutaj zarówno jeden, jak i drugi mają bardzo mocną stójkę, dlatego też e, spodziewana jest walka właśnie e, w tej płaszczyźnie. Na razie faktycznie zapowiada się na prawdziwy slugfest.
To prawda, jak widzimy od początku te, te ciosy latają jeden za drugim i mocne kopnięcia, i mocne ciosy. Teraz wpadł w swojego rywala Mariusz Majchrzak z potężnym prawym, ale odpowiada cały czas Bartosz Kotlarski jest tym, który idzie do natarcia, jednak co chwilę zgarnia te ciosy.
No tak, tak, jestem e, bardzo ciekawy, jak to dalej potrwa, czy to długo będzie trwało, bo naprawdę e, zarówno jeden, jak i drugi chyba sobie powiedzieli, że muszą urwać głowę przeciwnika.
Te, teraz bardzo, bardzo dobra akcja pod siatką. Tutaj widzimy, że Majchrzak jest tym zawodnikiem, który stara się walczyć nieco bardziej technicznie. O, teraz będzie wyniesienie. Czy uda się Majchrzakowi przenieść walkę do parteru? Nie, wracają pod siatkę i teraz będzie próbował Bartosz Kotlarski zerwać ten clinch, zerwać uchwyt, żeby przejść do dalszej walki.
No, na razie prawie, prawie, że udało się zerwać te ręce, ale jest!
Ale nie.
Mamy pierwsze obalenie.
I Mariusz Majchrzak z góry i zaczyna pracę.
No i właśnie, widzieliśmy Bartosza Kotlarskiego, który nadawał ton tej walce.
Teraz, teraz stara się skręcić do balachy na kolano.
Tak.
Bartosz Kotlarski jest bliski wyciągnięcia. Czy jest bliski wyciągnięcia tej techniki?
Mariusz Majchrzak nic nie robi w tym momencie. Zobaczmy, czeka właściwie.
Wydaje się, że absolutnie tam nie ma tej dźwigni, dlatego że teraz był lekki grymas bólu na twarzy Majchrzaka, ale wydaje się nic sobie nie robić z tego ataku.
No, no właśnie.
No ale dziwi mnie to, że Mariusz Majchrzak mimo wszystko nie podejmuje prób tutaj wejścia.
Teraz zaczęło się, teraz się zaczęło, ściąga pra lewo, prawą nogę swojego rywala Mariusz Majchrzak, stara się zrzucić, przeciągnąć na swoją stronę, tak i już uciekł, już nie ma tej dźwigni, widzimy, kolano uciekło i wracają, ale świetna akcja teraz Bartosza Kotlarskiego.
Ależ Bartosz Kotlarski znalazł się w dosiadzie, a więc w poważnych opałach znajduje się Mariusz Majchrzak.
Je...
Zobaczymy tylko
I zaczyna teraz kanonadę ciosów, ale szybko Majchrzak stara się skleić, no to jest... I skręca się do balachy, teraz przed chwilą był atakowany, teraz sam Bartosz Kotlarski atakuje, bardzo mocno wyciągnięta ta ręka.
i będzie bardzo blisko wykonania dźwigni na rękę.
Jest i teraz jest już gotowy do, jest już gotowa do klepania ręka Mariusza Majchrzaka, ale skręca się dobrze.
Ale widzieliśmy tak, nie skontrolował nadgarstka.
Teraz bardzo mocno przeprostowane, jest coraz bliżej. No Majchrzak naprawdę jest w ogromnych opłokach.
Proszę zobaczyć, a Majchrzak już szykował się i koniec.
Koniec! Doskonała akcja Bartosza Kotlarskiego, który najpierw świetnie, kiedy wstawali tutaj do stójki zawodnicy, odwrócił tę pozycję, skoczył do dosiadu, tam nie bawił się w zadawanie ciosów, tylko błyskawicznie skręcił się do balachy z dosiadu, co zresztą nie jest często oglądaną techniką w M M A, ponieważ zawodnicy przeważnie wolą atakować, ale Kotlarski zrobił to błyskawicznie i naprawdę w znakomitym stylu, jak wytrawny grappler.
No właśnie, tutaj widzieliśmy, że chyba jednak Mariuszowi Majchrzakowi zabrakło tych umiejętności grapplingowych, tak jak mówiliśmy, no oczywiście on sprowadził i to, to ładnie nawet sprowadził, natomiast później niestety już było w parterze troszeczkę gorzej. Widzieliśmy, że to Kotlarski chwycił tą tak zwaną balachę na kolano, no co prawda jej nie wyciągnął, chociaż mówiąc szczerze nawet się zastanawiam dlaczego. Wydaje mi się, że kąt, jak było ułożone kolano, być może po prostu kolano było za nisko, nie?
Panie i panowie, ten pojedynek już w pierwszej rundzie przez dźwignię na ramię wygrywa Bartosz
No bo to jest jedyne wytłumaczenie, no ale przeciwnik nie bronił się, później był wspaniały dosiad, balacha wykończona i mamy e, pierwszego zwycięzcę tego wieczoru, a więc Bartosz Kotlarski zwycięża Mariusza Majchrzaka przez balachę.
Kotlarski. Zapraszamy teraz przedstawiciela sponsora tego pojedynku, zapraszamy przedstawiciela M G Sport i Nieruchomości i poprosimy o wręczenie, panie prezesie, pamiątkowych statuetek obu zawodnikom.
Zawodnik M M A Devil zwycięża w tym pojedynku.